No witam Was kolejnego dnia. Już sobie troszeczkę popracowałem. Znowu oczywiście wieje, więc tak trzymam tą kamerkę w ręku, zakrywając lekko mikrofon. Mam nadzieję, że mnie słychać. Tak to mniej więcej teraz się wszystko prezentuje. Na górę wchodzi płyta OSB z piórowpustem. No, tutaj niestety będę musiał dać malutki dystans, bo nie wiem, jak ja to policzyłem, ale tak wyszło, ale to nie będzie widoczne. No, więc co dzisiaj? Dzisiaj jest w planie, generalnie jest już późno, ale jest w planie zadaszenie tego wszystkiego, plus zrobienie ścian. Tutaj Wam tylko powiem, może teraz trochę szczegółów pokażę. Folia, trzeba ją przytakarować, niestety to się nie lepi zbytnio, więc tutaj takarem zasuwam. Tutaj stężenia są porobione. Tutaj trzeba zrobić też stężenia. Zaciosy wyglądają w ten sposób. Sobie zobaczcie. Tu. Tu są zrobione takie podkładki, które mi ze ścinków po drugiej stronie zostały. Też to nie wiem, w miarę wygląda. Tutaj są niedoróbki, nie dolega. No ale nic z tym nie zrobię. Gdzieś musiałem coś nie tak zaznaczyć. Te deski są wspomagające tymczasowe, nabite. No i musiałem wszystko zakontrować. Także tak to wygląda. I cóż, no mam nadzieję, że Wam będzie się dalsza praca podobała. O tym, co oglądają, nie subskrybują, to bardzo proszę o subskrypcję. O jakieś tam lajki. No i co? I działamy dalej. Wygląda to nieźle nawet. Praży dzisiaj słońce strasznie, ale są momenty, że strasznie wieje. Dobra, kończę i biorę się do roboty. Na razie.
No, napatrzyli się z dołu. To się napatrzyli. Uff, zmachałem się troszeczkę. Jednak ta konstrukcja trochę chodzi i jeszcze w dodatku jest tam tak gorąco na górze, że koniec świata, a tutaj wiatr wieje. No dobra, popatrzyli z boku, to ja chwilę odpocznę, wrzucę parę płyt, znowu odpocznę i kto się nie boi, zapraszam na górę. No to co, lecimy. Będzie wiało, więc nie wiem, czy będę wszystko będziecie słyszeć, ale postaram się powiedzieć co i jak. Dobra, wdrapujemy się. I teraz tak, płyta OSB, chyba 18, pióro wpust, impregnowana z certyfikatem tym impregnacji, bo bez certyfikatu to sobie też możecie kupić, ale jest impregnowana z papierem. I teraz co robię? Akurat tu ładnie weszła. Zawsze wbita jest przedostatnia, a nie ta. Od razu sobie zaznaczam, gdzie są krokwie. Tam jest trochę przekrzywiona. Oś. Oś sobie zaznaczam. Tak. Ta przybita, ta nie przybita, żeby można było tą włożyć, tak? Teraz tą przybiję, tej nie przybiję następną, żeby można było włożyć. Dobra, i teraz to tak wygląda, że następną musimy wrzucić. Tutaj sobie na bogato podsunąłem, ale spoko. Aha, pióro wpust.
Dobra. Na wietrze trzeba uważać, bo to jest jak żagielek. Dobra, tam podsuwam. I tu mi dociskają płyty, więc ja trochę zsunę. Dobra, przez deseczkę bijecie tak, żeby nie na piórze, tylko tu. Weszła. No i tu ładnie weszła. No i generalnie jest ok. I teraz tak, płyta ma tu małą faskę. No jakoś tak nie dochodzą do końca. Mają małe tam skazy. Na tym się nie ma co w ogóle przejmować. Zaznaczamy. Dobra. Dobra, tutaj nie nabijam jeszcze. Dobra. Weszła. Weszła. Dobra, jest włączona. I teraz sobie nabijam.
Dobra. I na tych płytach poprzestaję, bo tu będzie podbitka, deska podbitkowa, żeby ładnie od wewnątrz wyglądało. To wyszło w trakcie, także... A, nie pomyślałem, wrzuciłem za dużo tych płyt. No ale dobra. Się rozpędziłem. Nie zaznaczyłem tutaj krokwi. Zaznaczę. Dobra. I tu wiemy, że tu jest.
Dobra, i tu mi ucieka wymiar, już widzę. Ale prawa strona jest do ścięcia. Dobra. I tutaj muszę linię ładnie zrobić, żeby ściąć. Zaznaczę sobie tam. Tak. No widzicie, to jeszcze trzeba podbić. Tego się nie zgadza. Tu się zgadza. Czyli te dwie muszę podbić z tamtej strony. Zgadza się. No i teraz grać powinno. Można bez obaw chodzić. Dobra, tu jest ok, tu jest ok, tu jest ok. No i tak to wygląda. Kawał dachu, gwoździara i przy kreskach <coughs> trzeba poprzybijać. Jakąś alergię mam, kurczę. Dobra. Dobra, ja sobie to powbijam i zaraz wracam. Dobra. Mamy ponabijane. Wszystko porobione. Gdzieniegdzie jeszcze ciesielskimi wkrętami powkręcam przy bokach, żeby się trzymało lepiej. I tak to wygląda. Tu sobie za pomocą deski robiłem kreski. O, w ten sposób, tak. Ciach i tutaj krecha.
No, schodzę po wkręty, wkręcam wkręty. A jeszcze tu ponabijam, tu wszędzie wkręty też trzeba zrobić. Dobra. Zabieram to, co niepotrzebne i spadam. Dobra, chwilowo tu nie wieje. Tak to wygląda z wewnątrz. Nierówna walka, bo wiatr zabiera folię. Tu z zewnątrz. O, ja taki efekt mi chodziło, żeby ta membrana dachowa, ta folia, membrana na nią nachodziła, a ta folia dekarska była pod spodem. I tak jest odizolowane. O, cyk, tutaj widzicie. Dobra, robię tą drugą stronę. Teraz ustawię timelapsa, to zobaczycie, jak się męczę z tym wiatrem. O, chwila nie wieje i zaraz znowu wieje. <clears throat> No, całkiem spoko to wygląda.
Dobra, tak to wygląda w tym momencie. Jak się dorwałem do gwoździarki, to po prostu bardzo fajnie, szybko poszło. Zaraz bateria mi padnie. Także szybko wam tu obchód zrobię. O. Także tam mamy zachód słońca. Dzięki. Proszę o suby, lajki. Jutro działamy grubo. Także może się uda skończyć z zewnątrz. Na razie, cześć. PS, jeżeli Ci się podobało, to wciśnij tam subskrypcję. Na razie, hej.